Mam na imię Karolina, jestem po obustronnym rozszczepie wargi i podniebienia. Miałam przynajmniej 13 operacji. Przyjechałam do pani Magdy Bogulak, żeby poprawić wygląd swoich ust, wyrównać asymetrię i delikatnie zatuszować blizny po rozszczepie. Miałam już robiony makijaż permanentny ust, ale nie były to udane próby i mam nadzieję, że uda się jakoś dzisiaj to naprawić. Mam nadzieję, że mój makijaż permanentny pomoże innym ludziom przełamać swoje lęki i również dążyć do realizacji swoich marzeń. Jestem po wielu przejściach. Długo szukałam osoby, która mi pomoże i teraz czuję, że w końcu mam taki kształt ust, jaki bym chciała. Czuję się szczęśliwsza, bardziej pewna siebie. Myślę, że moje życie będzie dużo lepsze. Bardzo dziękuję pani Magdzie, że mi pomogła. Czułam, że byłam w dobrych rękach i pod świetną opieką. Polecam wszystkim.